Dzień dobry. Trochę mnie nie było. A to człowiek trochę pochorował, to się przeprowadził, ale już jest. Połowa lutego, piękny, słoneczny dzień. Zacznijmy w końcu sezon. Dzisiaj spróbujemy metody i klasyka. Metodę rzucę tak, wiecie, na wszelki wypadek, bo co się będę nudził i tak osiedział. Jako przynętę połowa kulki Sonu Bajca czekolada pomarańcza w głębokim koszyku. Głównie dlatego, że nie chcę, żeby ta zanęta mocno się obsypywała, chcę, żeby była w jednym miejscu. I do koszyczka zwykła, najprostsza karpiowa zanęta, słodka, taka, którą po prostu gdzieś znalazłem. Bo wiecie, jak to jest z przeprowadzkami, no, wszystko niby zabrałem, niczego nie mogę znaleźć. No zobaczcie, pojawiło się tutaj jakieś życie na wodzie. Natomiast ja w czasie rozkładania się zaobserwowałem tam jakiś delikatny spław, kawałeczek na prawo, także będę próbował łowić w tamtym miejscu. I zestaw będę przerzucał, myślę, bardzo, bardzo rzadko dzisiaj. Myślę, że raz na pół godziny, no to jest góra. No właśnie, o to chodziło. Dokładnie w tym miejscu był spław. Dosyć głębokie miejsce, około czterech i pół, może nawet pięciu metrów. I to jest wędka, którą się dzisiaj nie zajmuję. Ona po prostu istnieje, gdzieś tam sobie jest, nie przejmujemy się nią. Fajnie. Idziemy dalej. Mam tutaj zwykłą, słodką zanętę zmieszaną z ziemią jeziorową od pana Górka. Także no tak klasycznie na mnie wszystko, co mam, wygląda średnio, żeby nie powiedzieć, że wygląda bardzo źle. Do nęcenia będę sobie używał trochę Jokersa, którego oczywiście jak zwykle nie mam czym rozproszyć. I takim zwykłym trzydziestogramowym koszykiem rzucę sobie cztery razy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie byłem od tak dawna na rybach, że to jest jakiś skandal. Jeszcze mi się chyba nie zdarzały takie przestoje jak tej zimy. I dosłownie tak blisko będę łowił. A to głównie dlatego, że o ile dobrze to wygruntowałem, to powinienem łowić dosłownie pół metra przed takim wielkim, zwalonym drzewem. A jeżeli wygruntowałem to źle, to będzie mi trochę smutno. Ale takie jest życie. Dodatkowo mam alternatywę. Jeżeli tutaj nic się nie będzie działo, to tutaj kawałeczek z lewej strony jest takie bardzo, bardzo płytkie miejsce. Tutaj jest maksymalnie metr dwadzieścia wody. Zawsze jest taka szansa, że z racji dzisiaj mocnego słońca te ryby gdzieś tutaj się pojawią i być może po południu będziemy ich tutaj szukać. Natomiast jakie są warunki? Większość zbiornika jest jeszcze zamarznięta, akurat w tym miejscu nie ma lodu. Także to co, tylko się cieszyć, wrzucać tego Jokersa na bogato. Mam też pinkę, ale na razie jej nie będę używał. Myślę, że na pinkę będę łowił, bo nie mam niestety ochotki. Myślę, że puszczę sześć takich koszyków. One są naprawdę dosyć małe. Wiem, że są kwadratowe, ale już wiecie, po przeprowadzce nigdy się nie, nigdy nie można niczego znaleźć, także ja nie mogę znaleźć połowy rzeczy. Może się kiedyś uda. Jestem dobrej myśli, że akurat wybrałem dobre miejsce. A jak tam wyniki u was? Dzieje się coś ciekawego? Biorą jakieś ryby fajne? Widziałem, że niektórzy już nawet odważnie karpie łowią i mam im to za złe, bo ja nie. Dzisiaj tego towaru przygotowałem naprawdę mało, bo no chyba nie ma sensu sypać nie wiadomo ile.
No i myślę, że zaczniemy bardzo delikatnie od haczyka numer dwadzieścia na żyłce zero dziesięć. I chyba zaczniemy od łowienia na pinkę. Mam tutaj jakąś, która się nazywa pinka angielska wyczynowa. Biorą tylko grube ryby. No mnie przekonali. Zacznę sobie od jednej pineczki. Tutaj mam jeszcze takie duże pudełko pinki, z której mniej więcej połowa żyje. I tak myślę, że tak po trzy cztery pinki do każdego rzutu teraz sobie będę dokładał. Niech te ryby się przyzwyczają, że mamy jedzonko. Zaczynajmy. Uuu, ładne branie. Przegapiłem. Przespałem. Niedobrze. Muszę poćwiczyć. Wiecie jak to jest, jak się długo nie jest na rybach. Potem człowiek nie wie co robić, jak się wędka zgina. Może, może coś z tego będzie. I jest ryba! Jej! W połowie listopada, w połowie zamarzniętej żwirowni. No nieduża na pewno, ale też nie jakaś bardzo, bardzo mała. No dobra, mała może, ale płotka. A, ryba! Oj, oj, e, e, spokojnie. Hej, uh, już. Piękna płoteczka. No bomba. Strasznie się bałem, że wyblankuję dzisiaj. Ale może nawet tak źle nie będzie, skoro tak szybko weszła pierwsza płotka. Uciekaj, Malisno. Pinka angielska wyczynowa, biorą tylko grube ryby. Mam wrażenie, że ktoś mnie oszukał. Spróbujemy sobie teraz czerwoną, może to branie będzie troszeczkę szybciej. O, ale cieszy po takim czasie branie. Niesamowite. Już by można do domu jechać. Już wszyscy zadowoleni. Nic z tego. Stawiam, że tam już nie ma pinki. A to niespodzianka, jest pinka. To czuję się oszukany trochę. I wrócimy sobie do podawania jokersa do koszyczków w małych ilościach. Uch, jaki ładny strzał. Z całą pewnością lepiej by to wszystko szło z ochotką. Może następnym razem się uda. Albo za którymś tam kiedyś. Coś mi się wydaje, że za bardzo się podpaliłem tą pierwszą płotką. Bo tak jakby coś tu się ten... przestało dodawać. Teraz z całą pewnością wrócę do zwykłej pinki, w sensie do białej. I zobaczymy, może to pomoże, bo jednak ta jedna płotka była na białą pinkę, a na pusty haczyk, Tomek, jak łowisz, to tak może być, że ryby nie biorą. Hop, hop. Bo to się nie skończy na tej jednej płotce. To nie może tak być, bo ja się nie zgadzam. I to jest wystarczający argument, żeby ryby brały dalej. O. I jest ryba. Oj, zmiana na białą pinkę od razu dała rybę. No troszeczkę mniejszą płotkę. No ale wiecie, rybę. Ma, ma, malutka. Dasz radę? Teraz jak się będę schylał, to uciekniesz, nie? Nie? Okej. Trzy pineczki i jedziemy dalej. Ale wygląda to wszystko już jakby była prawdziwa wiosna. Jakby wszystko się budziło do życia. Woda powoli odżywa, pojawiają się jakieś oczkowania. A co prawda ten lód tak trochę zniechęca, ale kto by się przejmował. Jest. Ale nawet nie wiem, czy jest ryba. Jak jest, to jest malutka, ale chyba jej nie ma. Niestety. Nie są to zawody, nie zależy mi na tym, żeby odłowić bardzo dużo drobnicy. Chcę się po prostu dobrze bawić, nic więcej. W tym czasie spróbujemy w końcu tę metodę przerzucić. Helikoptery latają, bo szukają mnie.
Dobra, pewnie będzie jeszcze średnio słychać, ale trzecia płotka. Niestety tendencja malejąca, ale trzecia ryba. Uuu. Spóźniłem, przepraszam, spóźniłem, niechcący. No ciekawe takie wiosenne. O, chybam to spaprał. Nawet na pewno. O. Nie wiem, czy jest ryba. A jest. Oj, spadła. Jest, jest, jest. Basia, zrobisz mi zdjęcie z ładną rybą? <laughs> He. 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 No chodź, tylko nie spadnij, bo by mi było smutno, bo masz moje kluczyki do auta. Musisz zrobić duże powiększenie. Jakoś na tle wędek albo coś.
O Jezus. Postaram się.
<laughs> O, nie!
Nie, nie.
Zrobiłaś? Nie, muszę ją złapać. Nie, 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 stój, czekaj. Uff. W tym roku jeszcze zdjęcia z rybą nie mam. Nie, <laughs> uciekaj. Dobra, żarty żartami, ale spróbujemy faktycznie trochę to donęcić. Kilkoma takimi szklankami. Spinką niestety żywą, bo, no bo przeżyła. Będziemy ich dawać, no trochę. I zobaczymy, co się stanie, bo albo brań nie będzie już wcale, albo może wejdą jakieś fajniejsze rybki. Szklanka dosyć duża, ale ta wędka sobie spokojnie z nią radzi, nie ma żadnego problemu. Jak widzicie, koszyk jest obwinięty taśmą, żeby jak najmniej smużył, tak żeby tych ryb jak najwięcej zwabić z powrotem na dno. Ale myślę, że dwa takie koszyki, o, damy trzy. Niech będzie, że nie żałujemy rybom. Myślę, że teraz temu łowisku damy dziesięć minut przerwy, coś sobie z Basią zjemy i zaczniemy łowić. I oczywiście, że nie wytrzymałem dziesięciu minut. Branie od razu po rzucie. Rybka się wydaje ciutkę większa, ale no może jednak nie. No może troszeczkę, bo się nieszczęśliwie zaczepiła za bok głowy. Troszeczkę większa. Zasuwaj. O, ładne wskazanie było. Coś, no, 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 no. No, jak tam jest ryba, to nie będzie za duża. O rany. No to chyba najmniejsza jednak. To spróbujemy dać trochę więcej tych pinek. Ostatnio to nic nie dało, także po co się uczyć na własnych błędach, jak można je powielać. Spróbujmy jeszcze coś z tą metodą zmajstrować dzisiaj. Przerzuciłem ją dwa albo trzy razy do tej pory, także coś, coś tam próbuję. Nic to nie daje, ale no wiecie, coś tam się staram. I spróbuję sobie tę wędkę tak na oko podrzucić też pod ten zaczep. Zobaczymy, czy coś czymś to może pomoże. To będzie bardzo na oko. O, myślę, że nawet się mogło udać. O, coś jest, ale to już naprawdę chyba jeszcze mniejsza niż poprzednia. Chociaż teraz coś przymurowała. Ale no nie, nie. Straszna malizna. <laughs> Spróbujemy sobie. O! No. Poszło średnio. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz pójdzie trochę lepiej. O! Trzeba się ten wczuć z powrotem w te rzuty. Bardzo blisko brzegu, może gdzieś jakieś liny się już zaczęły kręcić. Szczerze w to wątpię, ale jakby przypadkiem.
Jest ryba. Oj, to chyba ciutkę większa niż te poprzednie. Oczywiście na pewno nie jakiś potwór, ale coś jakby. Czasami jem większe szprotki niż ta płotka, ale zawsze to ryba. Po jedną większą i tyle wystarczy dzisiaj. No fajna zabawa z tą drobnicą. Szczególnie po takim czasie bez łowienia ryb, ale przydałoby się już coś większego, chociaż jedno. No bo właśnie. <laughs> Straszne malizny. Może troszeczkę większa. Albo koszyk jeszcze pełny. No troszeczkę większa. <laughs> No taka około osiemnastu centymetrów. Nie za duża to ryba, ale zawsze. Dobra, metoda powiedziała, że nic z tego. Może nie tu. Może spróbujmy jeszcze raz troszeczkę w innym miejscu. Albo spróbujmy sobie jeszcze raz pod ten zaczep. Gdzieś przeoczyłem branie, wyciągnąłem całkiem splątany zestaw. Jakoś to się tak zdarzyło. Pewnie przez starość. Może nie. O, natychmiast branie. I malutka rybka chyba jest. Na pewno z pełnym koszykiem, branie kilka sekund po rzucie dosłownie. O, koszyk się rozbryskł tu. Kolejna wielka płoć. O, o, takie ładne branie i nie ma ryby. Nie wiem, jak to się stało, ale pękł haczyk. No życie. I raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Na pięć jeszcze nie próbowałem, a nuż akurat się okaże, że tam siedzi coś fajnego. Oprócz pociągu i ma ochotę na pięć pinek. Właśnie miałem ściągać i mówić, że na pięć pinek to jednak przesadziłem, a tu proszę. Patrzyłem chwilę w telefon i aż poczułem branie na fotelu, także rybka no nie jest większa. <clears throat> Ale dzisiaj liczymy na sztuki, nie na wagę, także tu się wszystko zgadza. To co, Basia, wieczorem Harry Potta, a później Władca Pierścieni.
Tak.
Wszystkie części.
A później się okaże, co dalej.
I Hobbit. A Władca Pierścieni też ma z dziewięćdziesiąt części. <laughs> Przecież Władca Pierścieni jest fajny, bo włada pierścieniami. O, jak to nie jest zaczep, tylko ryba, to chyba może się okazać, że siedem pinek to był dobry plan. Jest większa. Teraz tylko ją przeciągnąć przez te zaczepy. Nie mogę jej ruszyć kompletnie. Siedzi w zaczepie. O nie. Ale nie zerwała się, tylko spięła. Aj, aj, aj. Bardzo długo czekałem na branie, myślę, że około dziesięć minut. Czy bardzo długo dziesięć minut? Długo. Ale w końcu coś na tym kiju poczułem ciekawego. Także znowu założę kilka pinek z nadzieją, że tam więcej niż jedna taka ryba. Ale to też mógł być po prostu zaczep. Jak mówiłem wcześniej, no łowię w bardzo dużym zaczepie. Chociaż żeby taki delikatny przypon to przetrwał, to bym się nie spodziewał. A macie tego Jokersa, muszę go zużyć dzisiaj, bo już tak nie wydaje się być dobry. No wygląda to dosyć ciekawie. Nie wiem, czy tu gdzieś w ogóle haczyk wystaje? Chyba nie. Dobra, to jedziemy.
Jest. O, ale to chyba malutka rybka. O, jeszcze spadła. No już w trakcie pakowania. I nie wiem, czy jest ryba. Chyba nie. No, jak na chyba siedem pinek, to można się było spodziewać czegoś więcej. Życie. No trudno, kończymy. Taka fajna rybka. Kończymy kolejną płotką. Jak na taki dzień rozgrzewkowy, nazwijmy go, to jakieś ryby były. Nie jest tak źle, biorąc pod uwagę, że jeszcze rano połowa tej wody była zamarznięta. Może być. Myślę, że z każdym wyjazdem powinno być coraz lepiej. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.